Szukamy kogoś na stolik numer dwa. Na stoliku numer Paweł Lichota, Ewa Więcek, stolik numer cztery. Zwolniło nam stanowisko. Zapraszamy Kamilę Gałkę i Elę Poznar.
Czy studenci medycyny często grają w papier, nożyce, kamień?
To zależy, zależy, może czasami jak mają jakieś konflikty do rozwiązania, to może i dochodzić do tak drastycznych rozwiązań jak papier, nożyce, kamień.
Jak się dowiedziałeś o tym turnieju?
Yy, mieszkam w akademiku, jeden z kolegów z piętra jest tutaj jednym z arbitrów i po prostu wywiesił plakat i zachęcił.
Często trenujesz?
Yy, muszę szczerze powiedzieć, że nie. Chociaż słyszałem tutaj, że koledzy właśnie z Z U T u mają nawet zgrupowania treningowe, wiadomo, profesjonalny trening, suplementacja, przygotowanie letnie, zimowe, także nasze szanse są chyba nikłe, ale walczymy.
Co zrobisz, jeśli zostaniesz mistrzem Polski w papier, nożyce, kamień?
Yy, mi się wydaje, że powinienem rzucić studia, zająć się tym profesjonalnie, przejść na zawodowstwo.
Zakończy się pojedynek na stoliku numer trzy. Na stolik trzy już zapraszamy.
Gramy do dwóch wygranych setów, do jedenastu punktów, z dwoma punktami przewagi, tak jak w siatkówce. Na początek przed każdą partią jest kilka punktów rozgrzewkowych, żeby zawodnicy przyzwyczaili się do tempa mojego mówienia. Widać, że ludzie są zainteresowani tym, chcą w to grać i w sumie to jest coś nietypowego, coś nowa, nowa rzecz. Nie było do tej pory takiej imprezy w Szczecinie.
Czy jakieś emocje pozasportowe? Zawodnicy przeżywają pojedynki?
No na pewno pojedynki przeżywają. Osobiście słyszałem, jak szedłem tutaj na górę, że no niewiele mi zabrakło do zwycięstwa, mogłem pokazać to czy to, a tak myślałem, żeby pokazać kamień, a pokazałem nożyczki.
Kogo prosimy?
Zo Slovenska a páči sa mi tu veľmi a zatiaľ prehrávam.
Já jsem tedy z Česka a jsem tady taky poprvé, taky se mi tady líbí a zatím to mám jedna jedna.
A já jsem Jana, jsem z Čech a je to tu úplně super a zatím je to jedna jedna.
Na stolik numer siedem zapraszamy. Na stolik numer cztery zapraszamy w takim razie
A pani u siebie w kraju grywa?
Tak, tak, to samé.
stolik numer trzy.
Od dávna, od, od detstva. <laughs> <laughs> Ako, jak ide? Uh, zatiaľ zle, ale ja vyhrám. <laughs>
My, my jsme přišli vyhrát tady mezi Polákmi, aby jsme dokázali, že Češi a Slováci jsou lepší než...
Nie ma Jarka Pisika, przeskakujemy dalej. E, w takim razie Natalia... Jest, jest.
Adrian Paluszkiewicz, zawodnik, pierwszy rok elektrotechniki na Zucie.
Piwo
Miłosz Grzesiowski, zawodnik, pierwszy rok na Zucie.
Bajan Jacek, zawodowy trener od trzydziestu lat.
Do stolika numer dwa zapraszamy. Oczywiście rozumiemy, talony trzeba wykorzystać. Jest tylko na jedynce. Na stanowisku numer siedem zapraszamy Adama Strzeleckiego i Radosława Malika.
A jak motywujesz ich do gry?
Yy, tutaj są trzy masaże. No tutaj kolega musiał dostać niestety po twarzy, ale nic się nie stało. Na razie wszystko jest w porządku, no głównie masaże.
A jak, jakie założenia taktyczne na te mistrzostwa?
To jest duża analiza matematyczna, wyliczanie prawdopodobieństwa. Nie mogę zdradzić więcej.
Na stoliku numer siedem jeszcze raz przypominam Mateusz Kładzik, Jana Dudowa. Zapraszamy Marcina Topora.